Dzisiaj zaprezentuję Wam świetne ćwiczenie, uginanie przedramion ze sztangą w pozycji stojącej, ale nie będzie to wariant na biceps, tylko będzie to wariant na przedramię. Także będziemy robić nachwytem. A więc łapiemy sztangę w ten sposób, tak? Tak trzymamy sztangę. Jest to oczywiście praca też bicepsa, ale staramy się tutaj dać priorytet na przedramię. Że jestem kompetentny może na samym początku, no to moje przedramię, tak? Tak wygląda moje przedramię, żebyście zobaczyli, że jestem kompetentny do tego, żeby was pouczać. Mam za sobą 26 lat treningu siłowego, także coś o tym wiem. I teraz tak, łapiemy sztangę na szerokości barków. Nie bujamy się, więc gdybyśmy robili w ten sposób, będzie to błąd. Nie wykorzystujemy pędu, siły pędu. To jest nam niepotrzebne tutaj. Prosto, klatka do przodu, taka jest pozycja. Tak wygląda to dokładnie z perspektywy bocznej. I idziemy do góry w ten sposób, jak najmocniej się da tutaj, tak? I opuszczamy bardzo wolno. I znowu. Jak najmocniej się da. I opuszczamy bardzo powoli. Nie robimy w ten sposób, jeszcze raz powtarzam, jak będziesz robił tak, no to będą tu pracować z tyłu plecy prostowniki. Nie robimy tego, unikamy. Oczywiście dynamicznie do góry, żeby zaangażować jak najwięcej włókien mięśniowych i powoli opuszczamy do dołu. Z przodu wygląda to dokładnie tak. Klatka do przodu, do góry wypuszczamy powietrze, w dół nabieramy powietrze. I znowu dynamicznie do góry, wypuszczamy powietrze, nabieramy powietrze. I jeszcze raz. Wypuszczamy powietrze, nabieramy powietrze. Robimy to w odpowiednim tempie ruchu, a więc ruch koncentryczny, a więc ten do góry, inaczej pozytywny. Robimy dynamicznie, ruch ekscentryczny ten w dół, a więc ruch negatywny, robimy wolno. Ja sobie zrobię kilka powtórzeń. Pięknie, idealnie wchodzi. Pamiętajcie, takie przedramię można mieć. Pięknie to wygląda. No tutaj musicie napisać w komentarzach: Patryk, wygląda to pięknie, albo więcej nie będę robił dla was materiału. Bo to przedramię to jest u mnie potęga. Oczywiście między nami jest pewna zależność. Mordeczki, pamiętajcie. Ja fajnie daję wam 26 lat doświadczenia za darmo, ale oczekuję też czegoś od was, prawda?
Nie oczekuję pieniędzy, ale oczekuję, żebyście zostawili serduszko, łapeczkę do góry, w zależności jakie to jest social media, subskrypcję, obserwację i napisali fajny komentarz, który mnie pokrzepi do dalszego działania, żeby robić Wam więcej materiałów. Jeżeli jesteście zainteresowani prowadzeniem albo cookbookiem mego autorstwa, zapraszam was wszystkich na stronę www.patryk2703.com. Tam w zakładce sklep można zakupić e-booki mego autorstwa, w tym cookbook mego autorstwa. Można powiedzieć, że taka kompletna dieta, która pomoże Wam zrobić tak wspaniałą sylwetkę, jaką ja posiadam. Oczywiście tam też w zakładce kontakt możecie podjąć ze mną współpracę. Zapraszam wszystkich serdecznie do następnego materiału. Oczywiście na końcu przypineczka. Łapa siedzi.